Hello? No problem. No problem.
Erin Murphy, Amerykanka w Polsce. Nie lubi zawiści i kapusty kiszonej, uwielbia pierogi teściowej i polskie poczucie humoru. Od dziecka kochała taniec i gimnastykę artystyczną. Kończąc z wyróżnieniem Metropolitan Ballet Academy w Saint Louis, spełniła swoje marzenie, występując w świetle Jupiterów. W młodości top modelka i instruktorka fitness. Taniec, balet i sport dały jej świadomość własnego ciała, zahartowały i pokazały, jak zdrowo żyć. W Polsce wyszła za mąż, urodziła dwoje dzieci i z sukcesem prowadziła przez lata własny biznes. Jako zodiakalna waga stara się znaleźć równowagę we wszystkim, co robi. Jest otwarta, wrażliwa i zawsze chętna do pomocy każdemu, kto tego potrzebuje. W Polsce przeszła prawdziwą szkołę życia i odniosła sukces. Jest przykładem na to, że każdemu może się udać. Dla niej problem to no problem. Dziś Erin spotka się z rodziną Młodeckich i spróbuje rozwiązać ich problemy. Janusz Młodecki, pracownik banku, który pragnie zaskoczyć rodzinę ekskluzywną, ale tanią potrawą, najchętniej krewetkami, które uwielbia jego żona. Asia Młodecka, przed nią nie lada wyzwanie. Osiemnastka koleżanki, a kompletnie nie wie, jak się do tego przygotować. I Sylwia Młodecka, pani psycholog, która ma zdecydowanie źle dobrany trening. A co na to wszystko Erin?
Cześć, Erin.
Cześć, Sylwia, czekałam na ciebie.
Nadchodzi wiosna i chciałam wzmocnić brzuch i ręce.
No problem. Mam specjalne ćwiczenie dla ciebie. Zaczynamy. Najpierw blisko siebie łokcie i ćwiczymy biceps. Podnosimy głowę do góry. Super. Super. Okej, bardzo ładnie. Brzuch jest jeszcze raz wciągnięty.
Wciągnięty. Tak jest.
Bardzo dobrze. Robimy e, triceps, tak? Nasze ciało jest na lewą nogę, tak?
Mhm.
Dobrze mówię? Tak?
Tak, na lewej, na lewej.
No, może na lewej. I tak, ciężar ciała, o.
Ciężar ciała na lewej nodze.
I ten ruch jest od łokcia, tak?
Mhm.
Czyli Tutaj naprawdę czujemy, jak ten triceps działa.
Mhm.
No i jeszcze głowa i ramiona są, tak, do przodu.
Prosto.
Bardzo fajnie.
Super.
No i to samo robimy. dwanaście razy, e, trzech seria.
Mhm.
No powiedz mi tak, trzech seria, dobrze? And one
Dla Sylwii nie istnieją trudne ćwiczenia. Jeśli nie masz hantli, użyj butelek z wodą, radzi Erin.
and twelve. Super. Położymy się. I może najlepiej, tak, może tak, żeby twoje nogi albo ze mną tak leżysz.
Koło siebie czy naprzeciw?
Tak, okej. Czyli na plecy i robimy na maksa pięćdziesiąt brzuszki. Dobrze? Dobrze. Okej, idziemy. I oczywiście możecie to robić w domu. Nie siedźcie, ćwiczcie. I teraz nogi wyciągamy, idziemy. One,
Przygotowany przez Erin zestaw ćwiczeń wydaje się być wprost idealny dla Sylwii.
five i stop. Super. Sylwia, ostatnie ćwiczenie. Będziemy robić ćwiczenie, które zamacniać, wzmacnia <laughs> brzuch i plecy.
Wzmacnia.
Ok?
Mhm.
Prawa noga i lewa noga.
Mhm.
Uginamy łokcie i trzymamy się tu.
Oj, oj, oj.
Napinamy mięśnie brzucha i tu. I trzymamy się.
A miało być tak pięknie.
To nie jest łatwo, ale warto robić. I prawa noga, lewa noga. Odpoczywamy.
Uff, to już chyba koniec.
Wyciągamy ręce, głowę w dół. Dobrze. Sylwia, jak się czujesz?
Super, ale mam do ciebie prośbę.
To świetnie. Tak, słucham.
Yy, ponieważ ja pracuję z dziećmi, chciałabym jakieś relaksujące ćwiczenie, które wyciszy i uspokoi.
O, no problem. Bierzemy piłki i przytulimy się do piłki.
Mhm.
Na brzuszek. Leżymy na brzuszek, tak. I głowę w dół, szeroko nogi, tak.
Mhm.
I kręgosłup jest bardzo, bardzo relaksowany. Głowa w dół, jest ciężka ta głowa.
Mhm.
Mhm. I wdech i wydech. I swobodnie idziemy do przodu. Troszeczkę tak jest. I do tyłu.
Mhm.
I cały czas głowa w dół. I ciężar ciała idzie na prawy bok.
Ale fajnie.
No fajnie. I ciężar na lewy bok. No to Sylwia, wystarczy?
Tak, wystarczy.
Tak? No to super. Jak się czujesz po dzisiejszym ćwiczeniu?
Super, bardzo dobrze, dziękuję Ci.
Tak? To super. Co?
Great job!
<laughs> Dziękuję. I jeszcze mam niespodziankę dla Janusza. Dobrze? Chodź, idziemy.
O!
Marcin, cześć, chodź, chodź, chodź.
Witam.
Czekamy na ciebie. To, to Janusz, Marcin, Marcin, Janusz.
Cześć, Marcin.
Poznajcie chłopaki.
Witam, cześć.
Janusz, to Marcin będzie twoje marzenie spełnić dzisiaj.
Bomba, fajnie.
No super. Do roboty, chłopaki.
Z czym masz problem w kuchni?
Chciałem się nauczyć gotować szybko, fajnie, w miarę tanio. Kupiłem krewetki, bo żona je lubi. Chciałem przygotować coś ekskluzywnego z nich.
Pokazuj. Na czym możemy tutaj bazować? Bardzo ładne krewetki. Co jeszcze? Pokazuj. Truskawki przydadzą nam się, pewnie. Ser. O, bardzo dobry ser. O, bardzo dobry dodatek do krewetek. Tu widziałem, masz imbir. To bardzo super połączenie jest. Dodatkowo użyjemy tego ryżu, co tutaj widzę. Basmati, bardzo dobry. Najczęściej w Himalajach rośnie. No, bez zieleniny nie ma gotowania. To najważniejsza rzecz w kuchni tak naprawdę. Daje to nam cały smak, zapach, owoce. Lubimy owoce, bardzo dużo owoców. Owoce są zdrowe.
Papryczki.
O, ostro, dużo smaku. No fajnie. Krewetki osuszone, ob-, obrane z, z ogo-, ze skorupek. Posól je lekko, popieprz i odstaw na bok. I one będą nam przechodziły swoim smakiem, tak?
Smakiem, dobra.
Dlatego mówię, że musimy najpierw zacząć od rzeczy, które się robi najdłużej. A najdłużej przechodzą pewne rzeczy, ale więcej musisz dawać, nie żałować.
Więcej? Dobra.
Teraz już wiem, skąd twoje problemy w kuchni.
Jeszcze?
Musisz tak, jeszcze troszkę.
Tak?
I wymieszaj, tak, pieprzu.
Dobra.
Nie żałuj tego, bo to cały smak musi być... O, tu intruza mamy.
Tak, tak, chętnego na wszystko.
Ja w międzyczasie pokażę Ci, co zrobić z tymi papryczkami, żeby one ładnie nam się skomponowały tutaj.
Mhm.
Musimy usunąć ogonki. Słuchaj, kroimy chili, pozbywamy się pestek, dodajemy do naszych krewetek.
Cześć, chłopaki.
Cześć.
Cześć.
Co robicie?
Krewetki.
Janusz poprosił mnie, żebym nauczył go przygotować krewetki.
To super.
Krewetki, mówi jego żona, że bardzo lubi, ja lubię, ty pewnie też lubisz krewetki.
Lubi.
Lubię właśnie. E, Marcin, chciałam ci zapytać, e, jak poznajesz świeże krewetka?
Słuchaj, krewetka musi ładnie pachnieć, musi być jędrna.
A zapach?
Zapach musi mieć morski, świeży, chyba że krewetka jest słodkowodna.
Mhm. Aha. Dobra, zostawiam wam.
Wracam do naszych krewetek. Słuchaj, w międzyczasie jak ja tu pokroję chili, to ty tutaj na desce obok posiekasz nam troszkę kolendry. Kolendra jest niezbędną przyprawą do przygotowywania bardzo dobrych krewetek.
Obierz trzy ząbki czosnku. To jest ostatnia rzecz do naszej marynaty, która będzie potrzebna dla nas. Musisz zgnieść po prostu, nie trzeba walczyć. I tyle.
Krojenie w paseczki, w krateczkę, w plasterki. Dużo roboty.
Skroiłeś czosnek, obierz trochę imbiru, posiekaj, wkrój do tego.
Coraz więcej składników. Tylko żeby się nie pomylić.
Dodając imbir tutaj do krewetek, pomyśl sobie o tym, że to jest jedno z najlepszych lekarstw na ból głowy i w ogóle bardzo zdrowe jest, orzeźwiające, przeczyszczające i rozgrzewające warzywko. Mieszaj krewetki, ja przygotuję krem mascarpone z ziarnami kakaowca, który będzie podany z sosem truskawkowym i puddingiem mleczno-śmietankowym.
<laughs> Bez robotów, mikserów i blenderów w kuchni ani rusz. Wydaje się, że pełen sukces. Gdzie ta łapa?
Potrzebujemy drobną kostkę z warzyw i owoców. Z warzyw użyjemy papryki, czosnku, a z owoców użyjemy mango i banana. Połączymy to z czosnkiem, z kolendrą i zastąpi to nam sos do krewetek.
Banan, czosnek i papryka. Kontrowersyjne połączenie. Jeszcze więcej czosnku?
Janusz, zrobimy krewetki w bardzo ciekawy sposób. Bardzo prosty, ale dający nam kolosalne wrażenia smakowe. Zrobimy to na patelni, na tłuszczu, ale nie będziemy smażyć. Udusimy na masełku. Normalne krewetki jak smażymy, prawa, lewa, sześćdziesiąt sekund są gotowe. Tutaj troszkę dłużej, no bo wiadomo, jest temperatura niższa, tak? A ja w międzyczasie przygotuję nam talerze na to.
Ale zapachy. Ajajaj. Oczywiście bez deseru się nie obejdzie. Czas na werdykt rodziny.
No jak?
Janusz, wow.
Wow, wspaniałe kolory.
Super.
Tego pana już znamy. Rodzinę Młodeckich kompletnie pochłonęła konsumpcja. Brawo, Janusz.
Też byś chciał takie dobre?
Mm, ale jest pyszne. Asia, my mamy jeszcze naszą sprawę. Czy jesteś gotowa?
Tak, już nie mogę się doczekać.
My też nie możemy się doczekać.
Marcin, dzisiaj musimy coś robić z Asią. Czyli Asia, opowiadaj, co byś chciała.
Mm, Za tydzień mam osiemnastkę koleżanki yy, i chciałabym jakąś, żebyś dobrał mi jakąś fryzurę taką ciekawą, młodzieżową. Może niekoniecznie farbować, trochę podciąć, nie wiem. Co byś wymyślił ciekawego?
Asiu, masz bardzo ładne oczy.
Tak, bardzo pięknie, tak.
Masz bardzo ładny kształt twarzy, aczkolwiek te, ta fryzura jest troszeczkę za ciężka dla ciebie.
Mhm.
Ja osobiście chciałbym nadać jej większej lekkości i spowodować, żeby, żeby te włosy bardziej żyły.
No ja myślę, że to jest super pomysł. I myślę, że to no problem.
Asia z ufnością oddała się w ręce Marcina.
Marcin, wiosna idzie i chciałam cię zapytać, jak dbać o włosy po zimie?
Oj tak, zima to jest ciężki okres dla włosów.
No właśnie.
Włosy stają się często wysuszone, pozbawione witalności.
Mhm. No właśnie, tak, te końcówki, prawda?
Tak.
A jakiś domowy sposób?
Ja jednak będę tutaj przestawał przy tym, aby używać mm, kosmetyków przeznaczonych do włosów, czyli e, odżywki, które mocniej regenerują włosy, mocniej nawilżają je. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na końce włosów, które z reguły są
No właśnie, jak często trzeba cinąć właśnie te końcówki, tak podcinać?
podcinać końcówki.
<laughs>
Podcinać końcówki. Tak mniej więcej co cztery sześć tygodni jest to dobry moment, kiedy po-, można się pojawić w salonie fryzjerskim.
A jak już się pojawimy, to włosy będą leciały.
No, jestem ciekawa, czy sam bym potrafiła to zrobić, ale zaraz zapytam Marcina, to, to jakoś tutaj poradzi mi, jak to zrobić w domu.
No właśnie.
Wystarczy, że część włosów zepniesz i zepniesz je, zwiążesz je gumką, bardzo ładnie odsł-, bardzo ładnie odsłonisz twarz w ten sposób. To, co zrobisz z drugiej strony, to już twoja inwencja twórcza. Te włosy mogą być bardziej pofalowane, mogą być bardziej pogniecione, mogą być nawet skarbowane, co w tym sezonie jest bardzo modne. Asiu, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będziesz dobrze się bawiła na osiemnastych urodzinach.
To ja dziękuję. Bardzo mi się podoba efekt końcowy, jest, jest naprawdę niesamowicie.
Asia, let's go, idziemy do weganny.
Super.
Nie, nie zgadzam się.
Ojej.
Chodź, zrobię z ciebie gwiazdę.
No właśnie.
Idziemy, idziemy.
Chodźmy, chodźmy.
Asia pod wrażeniem stylizacji Marcina odważnie podąża za Erin na zakupy. Dopiero teraz jest gotowa na wielkie zmiany.
O nie. Mm, nie.
Nie.
To nie, to za smutne, to w ogóle nie jestem tak.
Ciemne. Nie, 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 nie.
Ciebie te spodnie też.
O, cześć dziewczyny.
Nie, nie podoba mi się. Cześć.
Cześć, Wigana.
No ale was przyłapałam.
Zobacz, no, zobacz, co mamy.
Co za szmaty? Nie, nie zgadzam się.
Ojej.
Trzeba dodać czadu, ognia, radości i młodzieńczości.
Bo wiosna idzie, tak.
Tak, i wiosna, co to za takie... Nie, dresy nie. Taka fajna dziewczyna, chodź, zrobię z ciebie gwiazdę.
No właśnie,
Chodźmy,
Idziemy,
dobrze, idziemy.
chodźmy.
idziemy.
Sukienki, spodnie, kurtki, paski, buty. <laughs> Tylko Wiganna jest w stanie nad tym zapanować. Asia numer jeden.
Dziewczyny, jak?
No to nieźle.
No wiesz co, tak, spodnie dobre, ale ta nie, bluzka nie, ty masz za ładną talię, to nie, to szkoda.
Bluzka? Mm, tak, tak, nie, nie widać talii.
Kurtka to bardziej jest codzienna, mniej imprezowa, ale buty i spodnie bardzo fajne. No i oczywiście do takich spodni musimy mieć inne włosy.
Super, tak.
Zmiana. O, myślę, że poczekaj, o, taka bluzka.
O, super kolor.
Tak, musisz mieć kolor. To już wiemy na pewno. To teraz tę albo tę bluzeczkę możesz przymierzyć. I jeszcze zobaczymy potem na wykończenie może to.
Dobra.
Okej, to leć.
Dobrze.
Asia numer dwa.
No.
Nie, nie podoba mi się. Jest tak...
Ale co ci się, kochanie, nie podoba? Kolor czy co?
Za...
To, no bo to mogłoby, to by mogło być trochę większe, ale sama kurtka jest ładna, musiała być numer większa.
Nie, nie, nie źle się czuję w tym. Nie, Za ciasno czy? Tak, tak. Mhm.
Natomiast jak widzisz, pardon, kształt tej sukienki jest na pewno lepszy niż tamten, dlatego że jest obcisły w biodrach, widać, że masz wąskie, ładne biodra, ładną talię, ładny biust.
A długość teraz?
Długość jest lepsza, zdecydowanie lepsza, głównie przez to, że tutaj widać właśnie ładne biodra, ładne uda. Natomiast faktycznie możesz się źle czuć, bo faktycznie jest za wąsko, no i to wszystko trzeba by dostylizować i dosmaczyć, ale znowu w czerwieni jest Ci przepięknie. Dobrze, teraz daję Ci kolejny zestaw, o, i bardzo modny w tym sezonie kolor taki beżowo-brudno-różowy, ale w połączeniu z czernią, żeby to troszeczkę zrobić na y, rokowo.
Mhm.
Także załóż to wszystko.
Dobra.
Będziemy się dalej martwić.
Asia numer trzy.
O, super!
O, nareszcie chyba trafiona.
Super, naprawdę ładnie to wygląda. Zaraz dodamy make-up, fryzurę. Właśnie leginsy bardzo wiele robią kobietom, dobrze robią, dlatego że w razie czego ukrywają wszelkie wady, jeśli chodzi o kolana. E, można, że tak powiem, świetnie ściemnić takimi e, leginsami.
Asia zniknęła na piętnaście minut, a dziewczyny nie próżnują.
Brawo! Pięknie. A jak ty się czujesz?
Tak, też mi się bardzo, bardzo dobrze się czuję, bardzo mi się podoba i no nie wiem, dziękuję bardzo, bardzo fajnie.
O latach osiemdziesiątych właśnie.
Tak, idealnie na imprezę, na osiemnastkę, o której mówiłaś, są wszystkie podkreślone twoje walory, czyli piękna talia, ładny biust, zgrabne kostki, ładne łydki, no i oczywiście kolorystyka, modna koronka, ale w kolorze różowym i pięknie ci jest w intensywnych kolorach, także jak najbardziej. Do tego kolczyki i koniecznie powinnaś odsłaniać twarz, dlatego że grzywka całkiem cię przykrywa i nie widać ślicznej buzi.
Pełny rock'n'roll i marsz na imprezę.
Ja jestem zadowolona.
Mi też się bardzo podoba.
Brawo!
Brawo. Dziś pełen sukces. Co będzie za tydzień? Też mam nadzieję, że no problem.
A za tydzień Erin pomoże rodzinie Jankowskich.
Zgłosiłam się do programu, ponieważ w najbliższym czasie będziemy mieli pewną uroczystość rodzinną, ślub, i nie mam funduszy na nową sukienkę. A wiem, że Erin posiada wspaniałą kadrę ekspertów, którzy pomogą mi nie tylko dobrać strój, ale także fryzurę, makijaż, powiedzą, jak się przygotować odpowiednio na tą uroczystość.
Mój problem polega na tym, że lubię pracować, nie lubię sobie podjadać w pracy i dlatego wyglądam tak, jak wyglądam. No i niektórzy po prostu ironicznie się uśmiechają. Różne takie widzę właśnie reakcje typu ale chudy, to nie kucharz, to pomocnik kucharza i takie różne rzeczy.
Nie wiesz, jak schudnąć? Jak się ubrać? Jak się uczesać? Jak ćwiczyć? Masz problem? No problem. Zgłoś się do nas. casting małpa puls t v kropka p l.
Janusz?
Nie, zaraz, jaki Janusz?
Dla Jan... Nie.
Erin, niespodzianka dla Janusza.
A dla Janusza! A! Sylwia, mam nadzieję, że to jest moje.